Złapał zadyszkę Widzew Łódź, mówiąc wprost, twoim zdaniem?
Ja bym podszedł do tego i trochę inaczej, bo jednak widzę, no tak jak często powtarzaliśmy, że dobrze grają, wyglądają, intensywność jest ich wysoka i ofensywnie bardzo dobrze, to może teraz trochę się zacięła ta dziewiątka, której powiedzmy, że jakby jej nie ma w ostatnich meczach. No jest Bartek, który strzela cały czas bramki, są te akcje ofensywne, że jest jakby może nie jest ich aż tyle, ile powinno być, ale to też pamiętaj, jak rozmawialiśmy z Robertem, który był 2 tygodnie temu i opowiadał o Widzewie, jak oni pewnie grają rozwojowo, od tyłu próbują rozgrywać sytuację, od tyłu grają piłką, nie obawiają się nawet jak jest strata i oni cały czas to robią, cały czas próbują. No trafili na Lecha, no, o którym Bartek powiedział, no, że strzela bramki się, że zagrywa się na nos. To też tak nie wiem, czy do końca tak jest, no bo jednak jak się nie kryje, no gubi się krycie przy drugiej bramce, strzelasz bramkę na 1-0, to później, nie wiem, rozluźnienie, tak mi się wydaje, rozluźnienie. Znaczy
Przy tym drugim golu to nie wiem, czy troszeczkę Zieliński to tam nie odpuścił.
jakby kto... No tak, ale przy pierwszym to samo, bo to jest zagranie na 11 metr. No to jeżeli nie trzymasz krycia, no to dobrze wiesz, że ułamek sekundy gość się urywa, no a Lech ma zawodników, ma powiedzmy, zobacz, teraz jak to się zmieniło, Marchwińskiego, który teraz trochę obrócił swoją sytuację, bo w ostatnich 3 meczach strzela 3 bramki, jeszcze w lidze konferencji, w Ekstraklasie strzela bramki, gra w pierwszym składzie, czy wchodzi i daje te bramki. No, już nie mówimy o jakości, bo już nie jest tak, że mu powiemy, ale nie dołożył sytuacji, nie dołożył nogi, bo miał świetną sytuację, tylko strzeli w 3 ostatnich meczach 3 bramki. O takich sytuacjach mówimy teraz.
Tak, mimo wszystko jesteście wysoko w tabeli, głównie jeszcze korzystacie z tego, co wywalczyliście sobie wiosną. Teraz szóste miejsce, no ale te różnice są minimalne. Dzisiaj macie 37 punktów, czwarta Pogoń ma punktów 40, także wszystko przed wami. Powiedz mi szczerze, czy wy w szatni rozmawiacie o tym, o co gracie w tym sezonie? Bo normalnie pewnie Beniaminek gra o utrzymanie, no ale patrząc na to, gdzie jesteście, to musielibyście chyba w ogóle nie myśleć o wynikach, żeby nie pomyśleć o europejskich pucharach.
No, widziałeś Twittera Widzewskiego, tam ciągle pojawiają się wpisy, że my gramy o utrzymanie, więc mimo wszystko <laughs> kibiców to pewnie gdzieś tam troszkę wkurza, nie? Zastanawia, lekko mówiąc, że gdzieś tam po pierwszej rundzie byliśmy na trzecim miejscu i fajnie, każdy się cieszy, każdy bije brawo, apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale no gdzieś musimy troszkę stąpać twardo po ziemi, no bo no mówię, no gdzieś są takie momenty, że no nie wiem, wróciliśmy tego 20 któregoś stycznia z Turcji i do dzisiaj nie przeprowadziliśmy 10 treningów na trawie, więc wiesz, tak każdy się może z tego troszkę tak zastanawiać, jak to, no ale no jak nie ma się bazy treningowej czy gdzieś tam takich rzeczy.
Uważasz, że to odbija się czkawką?
No tak, no jasne, przecież to się gra w ogóle inaczej, nie wiem, na hali, na sztucznej, na trawie to są inne dyscypliny trochę, no jak ktoś gra na stałe cały czas, to wiadomo, że troszkę inaczej to wygląda.
Ja uważam, że to ma jakieś znaczenie, no tym bardziej, że gdzieś tam też nie ma tej bazy pod ręką, gdzieś też musimy dojeżdżać cały czas po 40 minut, żeby gdzieś trening przeprowadzić, więc są jakieś takie może małe rzeczy, których jak się nazbiera kilka, to potem jakoś to też figuruje potem na dyspozycję.
Wiesz, w momencie gorszym to będzie bardziej wydajne, jakby uwydatnione, nie? Pokazane.
Myślę, że tutaj tak jak można trenera Janusza Niedźwiedzia za wszystko chwalić, no to trzeba też powiedzieć, że kadrowo nie jest to jakaś wybitna sytuacja. Nie wiem, czy potwierdzisz to, ale gdzieś tam doszły mnie słuchy, że ostatnio to nawet trenerów w Łodzi trzeba było zaangażować w trakcie treningu, żeby gdzieś tam taktykę zrobić.
No tak, trening przedmeczowy był, dobrze poinformowany jesteś. Trening przedmeczowy był i gdzieś musiało dwóch czy trzech młodych, którzy na co dzień też z nami czasami trenują, jak są potrzebni i akurat byli potrzebni, ale nie mogli przyjść, mieli mecz w rezerwach i no i gdzieś tam dwóch trenerów założyło koszulki, biegało po boisku na treningu taktycznym, mnie krył trzeci bramkarz akurat.